Cześć. Witajcie na Kawce z Wróżką. Wracamy dzisiaj do serii polegającej na krótkich pogadankach na tematy ezoteryczne. Tak sobie pomyślałam, że zaczniemy od intuicji, ale może troszkę z innej strony. Jeszcze nie przygotowałam za bardzo scenografii. Tu mam wieszak ze strojami tanecznymi. Tu mam resztki farbek po malowaniu ramek na zdjęcia. I mam otwarte okno, straszny hałas na zewnątrz, więc moment. Zamknęłam okno, mam nadzieję, że się nie uduszę. <laughs> Jest wyjątkowo ciepło przy okazji. Ale to wszystko jeszcze może <laughs> się zmienić. Natomiast chciałabym już z wami dzisiaj porozmawiać, pogadać troszkę, może otworzyć przestrzeń na dyskusję, co wy o tym myślicie. Więc um, zróbcie sobie kawkę albo herbatkę, co tam wolicie, i zapraszam na pogadankę o słuchaniu wewnętrznego głosu. Czym jest intuicja? Że ma ją każdy i że można ją wyćwiczyć. O tym już rozmawialiśmy. Ja wam to mówiłam regularnie, powtarzam zawsze i jestem totalnie przekonana, że tak właśnie jest, że każdy ma tą intuicję, że każdy może ją wyćwiczyć, że u każdego ona może być takim wewnętrznym głosem, który zawsze będzie bardzo głośny, bardzo wyraźny i nieomylny. Natomiast ostatnimi czasy bardzo często widzę takie wpisy w sieci, że haha, wszyscy mówią, żeby słuchać tego wewnętrznego głosu i swojego ciała, bo ono jest takie mądre. Tymczasem moje ciało każe mi jeść chipsy, siedzieć do późna w nocy i jedyne, czego chcę, to więcej cukru, więcej scrollowania i spania do dwunastej rano. Rano. Rano? W południe. No i to mają być argumenty przeciwko słuchaniu wewnętrznego głosu, no bo on jest głupi i akurat ten ktoś na pewno nie jest obdarzony tą super nieomylną intuicją. No bo widać, no wszyscy mówią, że to, co ja robię teraz i do czego moje ciało mnie zmusza, jest złe, no to jakim, co to ma, gdzie, gdzie jest ta mądrość? No. No faktycznie w tym nie ma za dużo mądrości. Ale to nie znaczy, że w naszych ciałach, w naszych umysłach, w naszej podświadomości tej mądrości nie ma. Numer jeden to jest, kogo my tak naprawdę słuchamy w tym momencie, w sensie kogo słyszymy. Czy faktycznie ten głos, który nam mówi, hej, poskroluj sobie jeszcze trochę tego TikToka, albo ten głos, który mówi, hej, bardzo, bardzo, bardzo potrzebujesz teraz pizzy z dodatkowym serem.
Czy to na pewno jest głos intuicji? Czy to na pewno jest głos ze środka, nazwę to, czy to jest głos z trzewi, które mają za zadanie kierować nas ku lepszemu? No nie. Absolutnie. Przede wszystkim. Jeżeli cały czas sięgamy po jakieś bardzo przyjemne rzeczy, które zapewniają nam krótkotrwały dopływ poczucia przyjemności, radości i relaksu, to to nie jest intuicja, tylko to jest uzależnienie od dopaminy. Bardzo modny teraz temat, wiem, no ale tak. Jeżeli potrzebujemy, czujemy, że potrzebujemy pizzy, to okej, ja nie uważam, że intuicji należy używać tylko do wielkich rzeczy, że trzeba jej słuchać tylko w takich momentach, kiedy stoimy nad przepaścią i już nie wiemy, w którą stronę dalej iść. Nie, intuicja jak najbardziej sprawdza się przy drobnych rzeczach, typu właśnie co ja dzisiaj zjem na śniadanie, czy na co mam ochotę, czy, czy kupienie sobie tego D V D, czy tam Blu-raya, czy, czy tej zabawki, czy, czy to na pewno jest okej dla mnie. Tak, intuicja może pomagać w takich drobnych rzeczach, potencjalnie głupotkach. Natomiast no, rzadko kiedy będziemy sobie siedzieć i będziemy, mm, a mam ochotę na coś i nie, nie, ja tego w zasadzie potrzebuję. Ona nie będzie nam wmawiać, że w tym momencie czegoś potrzebujemy. To zazwyczaj są jednak potrzeby ewentualnie naszych przyzwyczajeń, naszych uzależnień, naszych ośrodków, którym brakuje właśnie dopaminy w tym momencie. Druga sprawa to to, że czasem nasze ciało, nasz umysł woła o coś, co mu kojarzy się z tym, czego faktycznie potrzebuje. I pod taką potrzebą spania do południa, jedzenia niezdrowych rzeczy, rezygnacji z zdrowych rzeczy typu trening, wyjście na spacer, spotkanie się ze znajomymi. W tle tego wszystkiego leżą dużo głębsze, no głębiej leżą głębsze potrzeby, które są niezaspokojone, typu chociażby odpoczynek, typu przysłuchiwanie się faktycznie temu, co nasze ciało w danym momencie potrzebuje. Jeżeli my nie słuchamy od samego początku, to w którymś momencie te pierwotne potrzeby są zagłuszane i ciało już nie wie, jak ma zwrócić naszą uwagę na coś, więc krzyczy: hej, daj mi pizzę, bo potrzebuję ciepła, bo potrzebuję otulenia, które mi się kojarzy z tym jedzeniem rozpuszczonego sera. Potrzebuje tego poczucia nawilżenia, który może się kojarzyć właśnie z jedzeniem tłuszczu. To nie jest tak, że my potrzebujemy konkretnie pizzy i to Wam powie każdy, ja już tutaj nie będę wchodzić w dietetykę, ale najczęściej właśnie to są takie komentarze, że moje ciało mówi, że ja mam się niezdrowo odżywiać, że mam jeść chipsy, że mam jeść pizzę, że mam jeść słodycze. No i dla mnie jest to pierwotne pytanie, czy ty jesteś pewien, że to twoje ciało mówi, że ono chce jeść? Ja jestem przekonana, że to jest taki nałożony na to wszystko głos, który próbuje jakoś zinterpretować te głębsze potrzeby. No dobra, więc mówię, okej, słuchaj, to nie jest twoje ciało, to nie jest twoja intuicja, to nie są twoje jelita, które mówią ci, że hej, to jest dla ciebie dobre, tego potrzebujemy. A czemu w ogóle mówię o jelitach? Bo, bo ogólnie uznaje się też, że intuicja mieszka właśnie w dolnym brzuchu. Według tradycyjnej chińskiej medycyny ośrodek właśnie takiego rozumowania i realizacji potrzeb jest właśnie w jelitach, że jelita to jest nasz drugi mózg, a w zasadzie nawet pierwszy i że ten właściwy tutaj w głowie nie ma szans prawidłowo funkcjonować, o ile jelita nie funkcjonują prawidłowo. Dlatego odnoszę się tutaj właśnie do głosu z jelit i tu nie chodzi o burczenie, bo oczywiście, że będzie nam burczeć w brzuchu, jak będziemy widzieć coś, co naprawdę bardzo, bardzo, bardzo lubimy jeść. Tylko chodzi o takie właśnie poczucie, że aha, to tutaj stąd idzie ten właśnie wewnętrzny głos. No to jak usłyszeć ten wewnętrzny głos, tak? Jak go usłyszeć, skoro już w którymś momencie go zignorowaliśmy i on zaczął gadać teraz coś, co wydaje nam się, że jest bzdurą. No i przede wszystkim pierwszym krokiem będzie chcieć usłyszeć. Ale nie tak na zasadzie, że okej, no, no słucham, no słucham, no mów. Na kogo z nas takie coś zadziała? Nigdy takie coś nie działa na już obrażonych <laughs> ludzi czy istoty, których do tej pory się nie słuchało. Można sobie wyobrazić, że ta nasza intuicja, ten nasz wewnętrzny głos to jest faktycznie takie dziecko, które miało jakąś potrzebę i zostało zignorowane, się obraziło. No i trzeba do niego podejść właśnie w taki sposób z wyrozumiałością, z cierpliwością i z faktycznie otwartością na to, co on powie. Jeśli faktycznie te potrzeby wynikają z tego, że nasz wewnętrzny głos, czyli my sami jesteśmy niezaopiekowani, Niewypoczęci, no to na początku może być ciężko, bo jak teraz? Okej, to co mam wziąć urlop? To co mam teraz totalnie zmienić moje życie? No nie, powolutku. Ja polecam w takich momentach medytację. Nawet pięć minut dziennie, nawet raz w miesiącu pół godzinki, żeby usiąść faktycznie i wsłuchać się, ale bez takiego oceniania, bez czekania, no mów, że kurde, albo no nie, to nie ma sensu, co teraz słyszę, albo co teraz czuję. Nie, to w ogóle się nie zgadza. Przecież to nie ma w ogóle związku z tym, co ja na co dzień robię, czy, czy ten mój wewnętrzny głos nie mógłby się dopasować chociaż trochę. Bez tego. Bo to, że my usłyszymy nawet ten wewnętrzny głos, to, że zdamy sobie sprawę, albo nie zdamy, usłyszymy, że hej, to nasze życie kompletnie w tym momencie się nie zgadza, nasza codzienność, może niekoniecznie całe życie, nie zgadza się w tym momencie z tym, co nasze jelita mówią, co by chciały, to nie znaczy, że my musimy od razu iść za tym głosem. Tak samo jak jesteśmy w stanie powiedzieć sobie, hej, ta moja potrzeba jedzenia pizzy, ta moja potrzeba leżenia do dwunastej, ta moja potrzeba zarywania nocek jest głupia, ja nie będę słuchać mojego ciała. Tak samo nie musimy od razu wsłuchiwać się w tą potrzebę nagłej zmiany. W sensie wsłuchiwać się powinniśmy, tak, bo to jest zdrowe, natomiast nie musimy od razu wprowadzać tego, co mówi nam ciało, co mówi nam intuicja, co mówi nam ten wewnętrzny głos. Wystarczy po prostu posłuchać. Już samo to wysłuchanie zmieni totalnie naszą relację, naszą, naszego ego, naszego zewnętrznego ja i tego wewnętrznego głosu. Tymczasem mój kot bardzo głośno wokalizuje swój wewnętrzny głos, więc zaraz idę sprawdzić, co tam u niego. Natomiast jeżeli wy macie jakieś um, wnioski do tego, co powiedziałam, lub swoje własne wizje, to dajcie znać. Nie wchodziłam tutaj jakoś super głęboko, bo na początku i tak, jeżeli jesteśmy nastawieni negatywnie do naszego wewnętrznego głosu, to nie ma szans za bardzo iść dalej. I oczywiście to nie oznacza, że okej, usiądziemy, pomedytujemy chwilę i nagle się wszystko naprawi. To jest długi proces, ale takie powolne otwieranie się na to, że okej, mój głos wewnętrzny może być totalnie sprzeczny z tym, jak ja żyję, co ja sobie wyobrażam na temat mojego życia, ale już taka otwartość do tego wysłuchania i do takiego dialogu z samym sobą Powolutku będzie promieniować takimi dobrymi zmianami i z czasem przestaniemy też się buntować przeciwko temu, co nasze wewnętrzne ja ma nam do powiedzenia. Bo to jest dokładnie tak samo jak z rozmową z drugim człowiekiem. Czy wymieniając się spostrzeżeniami z kolegą, koleżanką, czy my od razu chcemy zmieniać ich podejście, jeżeli ono jest jakieś inne? Czy od razu im narzucamy swoje zdanie? Czy ewentualnie powolutku po prostu się wymieniamy i może też na zmianę, na, na zmianę, nawzajem sobie razem zmieniamy opinię, wzrastamy i dowiadujemy się czegoś nowego, czegoś więcej o sobie samych, o sobie nawzajem. Więc nie ma co od razu się obrażać na ten wewnętrzny głos, który może opowiada bzdury. Tylko po prostu go posłuchać i nie oceniać, nie uważać, że on jest głupi, ani że on uważa, że my jesteśmy głupi, bo robimy coś może wbrew sobie albo coś, co narzuca nam społeczeństwo, więc on na pewno nas ocenia. On nas nigdy nie ocenia. On się czasami odzywa do nas, czasami wręcz błaga, żebyśmy go usłyszeli, czasami mówi nam: hej, no zjedz tą pizzę, bo mi brakuje ciepełka i miłości. No, nie mówi, bo mi brakuje ciepła, bo my nie słyszymy tego, dlaczego on chce tą pizzę, ale on chce tą pizzę albo to spanie do południa. Tak. Ale dlaczego on to chce? No to już trzeba właśnie z niego nie wyciągać siłą, tylko wyrozumiałością i otwartością. No, już się powtarzam cały czas, więc tu skończymy. Wyrozumiałość i otwartość wobec siebie samych. Na zdrowie.